Zamówiłam jedzenie na wynos, bo teściowie zjedli wszystko, co zrobiłam, i nazwali mnie wybredna. Rodzice mojego męża wpadli w niedzielę na obiad. Robimy to może raz w miesiącu. Spędziłam 3 godziny w kuchni. Pieczony kurczak, puree, zapiekanka z fasolki, pełen zestaw. Nie jestem jakąś super kucharką, ale się postarałam, bo jego mama zawsze rzuca teksty, że nie ogarniam gotowania. Jest tylko jedna sprawa. Mam celiakię, taką zdiagnozowaną, nie żadna moda na bez glutenu. Jak zjem gluten, leżę przez kilka dni, dlatego gotuję tylko bezglutenowo. Używam specjalnej mąki, bułki tartej bez glutenu. Wszystko droższe, ale trudno, muszę coś jeść. Zrobiłam cały obiad bez glutenu, ale smakował jak normalny. Mój mąż już nawet nie zauważa różnicy. Oni przyjechali koło drugiej. Siedzieliśmy, gadaliśmy. Powiedziałam, że obiad za godzinkę, a jego mama rzuca: no to dobrze, mam nadzieję, że tym razem to będzie prawdziwe jedzenie. Uśmiechnęłam się tylko. Nie opłaca się z nią dyskutować. Teść był w porządku, pytał o moją pracę. W końcu podałam obiad. Zrobiłam sobie talerz jako pierwsza, bo zawsze się boję, że ktoś czymś zanieczyści moje jedzenie. A ona od razu: o, ktoś tu się nie może doczekać. I się śmieje. Potem zaczyna oglądać jedzenie jak sanepid. Spróbowała puree i zrobiła minę, jakby zjadła karton. Co tu jest? Smakuje dziwnie. Powiedziałam, że użyłam innej mąki przez celiakię. Przewróciła oczami i mówi: a tak, ta twoja specjalna dieta. Potem coś szepcze do teścia i oboje dłubią w jedzeniu, jakby mogło ich zabić. Cały obiad był napięty. Komentarze, że dziwnie smakuje, że czy kurczak na pewno dopieczony. A ona cały czas: za moich czasów jadło się, co było. A teraz te wszystkie fanaberie. W końcu mówię: mam chorobę, nie mogę jeść glutenu. To nie wybredność, tylko medyczna sprawa. A ona na to: oj kochana, to po prostu inna wersja bycia wybrednym. My nie mieliśmy takich wymyślonych uczuleń. Byłam już wykończona. Poszłam do kuchni posprzątać, chociaż nikt jeszcze nie skończył jeść. Wracam po 10 minutach, a tu wszystko zniknęło. Kurczak, puree, fasolka, wszystko zjedzone. Nawet talerz mojego męża był pusty. A ja prawie nic nie zjadłam, bo cały czas byłam spięta przez ich gadanie. Stoję w szoku, patrzę na puste półmiski. A ona: no widzisz? Chyba nie było takie złe. Po prostu byliśmy głodni. I znowu ten śmiech jak z kabaretu. Mąż tylko wzruszył ramionami. Nic nie powiedział. Zero reakcji. Więc wzięłam telefon i zamówiłam sobie tajskie jedzenie. Pad thai, sajgonki, mango z ryżem. Cały zestaw. Wydałam 40 euro, ale miałam to gdzieś. Kiedy dostawca przyniósł jedzenie, oni dalej siedzieli przy kawie i cieście, które jego mama przyniosła. Odebrałam, usiadłam w kuchni i zaczęłam jeść. Wchodzi jego mama i mówi: co to ma być? Przecież mieliśmy obiad. A ja: no tak, tylko że ja z tego obiadu nic nie zjadłam, bo wszystko zjedliście, obrażając mnie przy okazji. A teraz jem coś, co mogę zjeść bez komentarzy. Zrobiła się czerwona i rzuciła, że przesadzam. Teść próbował załagodzić sytuację. Nie wiedzieliśmy, że prawie nic nie zjadłaś. Ale ona dalej swoje. Nie było aż tak dużo jedzenia. Gdybyś zrobiła więcej, starczyłoby dla wszystkich. Patrzę na nią i jem dalej. Potem mówię: masz rację. Następnym razem zrobię tyle, żeby wystarczyło dla ludzi, którzy marudzą przez cały posiłek, a potem i tak wyżerają wszystko. Zaczerwieniła się jeszcze bardziej i zaczęła coś o szacunku i że jestem nieuprzejma we własnym domu. A mój mąż w końcu powiedział: może wszyscy się uspokoimy.